Podczas przewożenia niepotrzebnej w domu kanapy odkryłem, że idealnie pasuje zarówno na szerokość, jak i po rozłożeniu na długość do mojego mikrokampera. Po szybkich przymiarkach zrodził się plan jej wykorzystania. We wnęce okiennej znajdzie się szafka, pod nią bok kanapy zastąpi kolejna szafka. Drugi bok kanapy zostanie skrócony z wysokości. W zabudowie z boku będzie schowek na akcesoria biwakowe, płaski zbiornik na wodę oraz akumulator hotelowy. W dalszej części znajdzie się odpowiednio wyprofilowany blacik. Szafka zyska fronty. Nad blatem pojawi się zabudowa, która również zostanie zamknięta drzwiczkami. Na blacie miejsce znajdzie kuchenka oraz rozkładany zlew, miska oraz kran, do którego doprowadzona zostanie woda ze zbiornika. Spod blatu będzie się rozkładał stolik podparty składaną nogą. Po złożeniu stolika będzie można rozłożyć kanapę. Jest to na razie luźna koncepcja i czas pokaże, czy będzie w przyszłości realizowana.